Hej Juwinka, tutaj Wam jeszcze przypominam o konkursiku grafkowym, który potrwa do końca tego roku. Grafy wysyłamy na konto Clarisa i zwycięzca wygra pakiecik albo komplecik z V I P a. Tradycyjnie losowanie na ineczka, zostawiamy łapeczkę w górę pod filmem, subik z dzwoneczkiem oraz komentarz wraz ze swoim nickiem. Na ekranie jeszcze macie mój Instagram, na którym co jakiś czas stawiam różne zdjęcia, także możecie mnie zaobserwować. Hej Juwinka, misiaki, witam Was w kolejnym eksperymencie społecznym, który podsunęła mi moja Wicka. Tak już widzicie po tytule, będziemy sobie na nowym koncie na Multiku pytać ludzi, czy nam podarują prezent z okazji naszych urodzin. Co prawda nie mamy urodzin, ale chciałabym po prostu zobaczyć, czy faktycznie gracze nam podarują, ponieważ dużo jest teraz takich sytuacji, że osoby piszą nawet codziennie, że mają urodziny, żeby przy tym właśnie wymusić prezenty od innych graczy. Tutaj już w ogóle na samym wstępie, jak widzę, jest nowy pakiecik, także zaraz się na jego temat wypowiem, tylko właśnie stworzymy sobie nowe konto i zaraz do Was wracam. Bywały lepsze pakiety, aczkolwiek zwierzaczek i włosy po prostu moim zdaniem tutaj wygrywają. Także podsumowując, za całokształt daję w sumie tutaj takie siedem na dziesięć. Okej, no i przyjęła nas pierwsza osoba do znajomych, więc tradycyjnie napiszemy pierwsze do niej hej i poczekam, aż nam odpisze. Mam urodziny, dasz prezent? Jest z Anglii i nie rozumie polskiego. Ja nie umiem angielskiego, ale mam nadzieję, że też zrozumie. <laughs> Ale nas prankowała. Ha, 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 ha. Dziękuję. Ej, dała nam coś. Super, zaraz sobie to zobaczymy. Nie, okej. Nie X D, czemu? X D D D. Wow, wow, wow. Kolejna osóbka chyba nam da prezent. Napisała nam Królewna Kicia dwanaście, że nam da. Także poczekamy sobie. Nieważne w sumie co nam dadzą, ważne, że wiecie, od serduszka. Także zobaczymy. Hejka, dasz prezent nie X D czemu, bo też mam urodziny. Ha, ciekawe. Wow, i kolejny prezent mamy. Tutaj jeszcze napisałam do Saperka zero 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 i ona nic nam w ogóle nie odpisała i od razu nam dała prezent. Ona nam napisała w ogóle tutaj na czacie. Wszystkiego najlepszego. Bardzo miło z jej strony. Kolejna osoba nam tutaj życzonka składa. Zobaczymy może na innym serwerku. Nie wiem, jak chcecie, to możemy przetestować to na przykład na tureckim, to dajcie znać. Oj, wysłała nam prezenciorek, faktycznie. Kurdi, sporo już mamy tych prezentów. I drugi, wow. O nie, nie zgodziła się, a dlaczego? Także w sumie na razie chyba cztery osoby się nie zgodziły, a większość w sumie jak na razie nam podarowała prezent, napisała wszystkiego najlepszego, także na razie w sumie jest fifty fifty. Ponieważ wydałem sobie hajs, ale może być cokolwiek z szafy przecież, kurdi. No okej, no i teraz podsumowując, już trochę czasu minęło, no i w sumie nie zgodziło nam się około czterech osób, o ile dobrze pamiętam. Tutaj większość w sumie, jak widzę, nam dała tych prezentów. Niektórzy tutaj w ogóle nam nie odpisywali, no dużo takich przypadków było. Powiedziałabym, że jest porówno, a tych prezentów trochę nam się nazbierało, także zaraz zobaczymy, co tutaj nam podarowali gracze.
Jest ich tutaj, jak widzicie, osiem. No i tutaj w sumie widzę, że dwie osoby nawet nam dały więcej prezentów niż jeden, także teraz sobie wszystko otworzymy. Okej, mamy tutaj jakąś spódniczkę, jakieś włosy. O, to są, o ile się nie mylę, butki z mojej listy życzeń, ponieważ trochę sobie tam do tej listy dodałam, żeby, wiecie, mieli szerszy wybór, nie tylko żeby mogli coś dać z szafy, ale jeśli będą chcieli, to mogą też z listy. Także tutaj dostaliśmy butki z listy. Tu jest bluza z szafy, tutaj też są jakieś włosy z szafy, tu jest tatuaż, tu jest... Nie, sorry, to nie jest tatuaż, to jest jakiś, to są jakieś akcesoria. Tutaj mamy jakieś dżinsy, włosy, no i w sumie tyle, czyli dostaliśmy tak naprawdę od Oplay e, butki z listy życzeń i w sumie tyle, także bardzo, bardzo miło z ich strony. Nie spodziewałam się, że aż tyle osób uwierzy w to, że mamy urodziny, także no, jak widzicie, te niektórzy po prostu ściemniając też po prostu coś dostaną. Także to by było generalnie na tyle. Jeśli macie jakieś fajne pomysły na filmy, to piszcie oczywiście w komentarzach. No i zostawiajcie łapeczki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!